Hejka kochani, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj wciąż jesteśmy we Włoszech i będziemy robić bardzo nietypowe rzeczy, ponieważ aktualnie jest 6:30 i idziemy na spotkanie z papieżem. Przyjechaliśmy właśnie Uberem na Watykan i idziemy właśnie pieszo na plac Świętego Piotra, bo tam się odbywa audiencja i z tą audiencją to w ogóle jest tak, że na początku była szansa, żebyśmy mieli prywatną audiencję, aczkolwiek ze względu na stan zdrowia Franciszka to się trochę pozmieniało i będzie taka bardziej ogólna, gdzie będzie, nie wiem, kilkaset osób pewnie. I z racji tego, że też właśnie nie wiadomo, jak tam z jego stanem zdrowia, no to nie wiadomo, <laughs> czy ta audiencja w ogóle się dzisiaj odbędzie. Więc to jest trochę tak, że my tam jedziemy i tak naprawdę nie wiemy nawet, czego mamy się spodziewać. Audiencja ma się zacząć o 9:00, a my tam mamy być już od 7:00, żeby gdzieś tam siedzieć i czekać i żeby przejść przez te bramki i w ogóle. Także już się zbieramy, zaraz będziemy tak naprawdę na miejscu. A jest właśnie 7 rano. My już jesteśmy po śniadaniu. Jeśli chcecie zobaczyć, co jedliśmy dzisiaj na śniadanie w kawiarni, to zapraszam Was do drugiego filmu, który już jest na kanale i gdzie pokazujemy cały dzień jedzenia właśnie dzisiaj, bo ja dzisiaj nagrywam dwa filmy jednocześnie, także zapraszam Was do tego drugiego filmu. Dostaliśmy takie żółte bilety na audiencję, jest napisane Udienza Generale.
Continuiamo con le catechesi, ma come io ancora non sto bene con questa gripe e la voce non è bella, sarà Monsignor Ciampanelli a leggere le cose.
Jesteśmy już po audiencji. Wszystko się udało tak, jak trzymaliśmy kciuki, żeby się udało. Papież się pojawił. Widzieliśmy go z bliska też praktycznie. Także no niesamowite, niesamowite przeżycie. Pierwszy raz mieliśmy okazję czegoś takiego doświadczyć. Możliwe, że nawet ostatni. <laughs> Także no super. Jak twoje wrażenia?
Bardzo fajnie, naprawdę bardzo fajnie.
No.
Fajna atmosfera, wszyscy weseli.
I to, czego się nie spodziewaliśmy, to to, że nagle w pewnym momencie wyszli różni akrobaci, gimnastycy.
Super. Tak, jakiś cyrkowcy, żeby papież też miał jakąś rozrywkę, a nie tylko my.
Tak. I zaczęli tam robić jakieś szpagaty, fikołki, skakać, żonglować, po prostu całe wielkie show. Także to też było ciekawe. No i sama audiencja, no też była w pięknej auli, to wszystko takie było dostojne, naprawdę super.
Fajne. Bardzo ładnie było, pięknie.
Jesteśmy właśnie w Zamku Anioła. Przyszliśmy tutaj z racji tego, że byliśmy w Watykanie, więc mieliśmy po drodze. I słuchajcie, kupiliśmy dwa bilety ulgowe studenckie. Za oba zapłaciliśmy 6 euro. Także bardzo mało. I teraz będziemy zwiedzać. Na dachu zamku znajduje się taras widokowy z widokiem na cały Rzym. Tam widać Kapitol, Panteon, a z drugiej strony mamy widok na Watykan.
Wyszliśmy właśnie z zamku Anioła. W samym zamku nie ma zbyt wiele do zwiedzania, więc myślę, że tak w godzinę jesteście w stanie to zwiedzić. Do tego na samym dachu jest przepiękny taras widokowy, gdzie jest świetny widok na zarówno Watykan, jak i na Rzym. Także ten taras widokowy myślę, że jest wart 3 euro, <laughs> które się płaci za studencki bilet, aczkolwiek normalne bilety chyba były dużo droższe, także to już musicie ocenić sami, bo generalnie w tym zamku nie ma zbyt wiele do zwiedzania, aczkolwiek ten taras widokowy robi naprawdę duże wrażenie. Mamy już wieczór, dzisiaj zwiedziliśmy Zamek Anioła, tak jak widzieliście, i byliśmy na audiencji u papieża, co też widzieliście. A później poszliśmy na obiad, co możecie zobaczyć w naszym filmie, który już jest na kanale. Nazywa się Co jem w ciągu dnia w edycji rzymskiej. I tam również możecie obejrzeć kurs gotowania włoski, na którym byliśmy, który był fantastyczny, fenomenalny i genialny.
Właśnie teraz wyszliśmy z niego, mamy pełne żołądki, także jak chcecie zobaczyć, co się w nim działo i jakie są nasze opinie, reakcje, jak widać pozytywne, no to zapraszamy do poprzedniego filmu, bo słuchajcie,
To was tam odsyłamy. Jest wypas.
wypas.
Serio, jeśli ja myślałam, że najlepsze, co mnie dziś spotka, to spotkanie papieża, to się myliłam.
<laughs> Kulinarny wypas.
<laughs> Także zobaczcie to w drugim filmie, a my się widzimy jutro. Mamy kolejny dzień. Idziemy właśnie na śniadanie. Zostawiliśmy nasze bagaże w hotelu i już się wyczekautowaliśmy. Idziemy teraz na śniadanie. Chcemy spróbować pójść do naszej ulubionej kawiarni przy Fontannie di Trevi, ale nie wiem, czy będą tam miejsca, bo ostatnio jak byliśmy, to niestety była ogromna kolejka. Aczkolwiek to było w weekend, więc możliwe, że dzisiaj z racji tego, że już jest środek tygodnia, to będą miejsca, także spróbujemy i zobaczymy, czy nam się uda, a jak nie, to pójdziemy gdzieś indziej. Udało nam się upolować miejsce w naszej ulubionej knajpie. Zajęliśmy chyba ostatni wolny stolik. Mamy widok na piękną włoską uliczkę i z drugiej strony tam już jest Fontanna di Trevi. I tutaj sobie właśnie jemy. Zamówiliśmy cornetto pistacjowe, cannolo pistacjowe z ricottą, do tego cappuccino i espresso. Idealne ostatnie śniadanie w Rzymie.
Z racji tego, że byliśmy w okolicy fontanny Di Trevi, <laughs> to przyszliśmy zwiedzić podwodne miasto, które się znajduje tuż przy samej fontannie i też jest połączone, jeśli chodzi o wodę, która wypływa z fontanny, to właśnie też jest tutaj w tych wodociągach. <laughs> No i jesteśmy trochę zniesmaczeni. Zapłaciliśmy 5 euro za dwie osoby, bo mamy studenckie bilety, więc niedużo. Ale my myśleliśmy, że tu trochę będzie co zobaczyć, a to jest jedno pomieszczenie, w którym po prostu są kamienie, tak jak widzicie, i płynie w nich woda. Także nic ciekawego, nie polecamy. Przyszliśmy na obiad, jesteśmy w restauracji Mimi e Coco. Nie byliśmy tu nigdy wcześniej, a podobno Jerzyk mówi, że to jest jakaś polecana restauracja i dość znana. Także zamówiliśmy, ja wzięłam carbonarę, ty wziąłeś ravioli spinaci, tak?
Grazie mille, arrivederci.
Mhm.
Czyli dokładnie tak jak gotowaliśmy wczoraj na kursie. <laughs> Ciekawe, które będzie smaczniejsze.
Nasze.
No, tak mi się wydaje. I no, czekamy na nasze jedzenie, a bardzo ładnie jest tutaj ten ogródek. Bardzo miło się siedzi. Bardzo fajnie. Dotarliśmy do domu, jesteśmy już w Warszawie. Lot nam minął bardzo szybko, trwał 2 godziny, a dosłownie minął jak, nie wiem, 15 minut. Ledwo co obejrzałam dwa filmiki na YouTubie, poszłam do toalety i cały lot się <laughs> skończył, więc naprawdę bardzo sprawnie nam to minęło. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten vlog z Rzymu. Jeśli nie widzieliście innych, to zapraszam Was na mój kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!